Dzień dobry, kochani, dzisiaj jest bardzo gorąco, <laughs> ale my się nie poddajemy. Ćwiczymy twardo, ćwiczymy, ćwiczymy, ćwiczymy. Stoimy sobie w pozycji lekko rozkrocznej, ale leciutko tylko, tak? Nabieramy powietrze nosem, wydychamy ustami. Rozluźniamy się w jedną i w drugą stronę. I ręce do przodu, i na boczki, i do tyłu. Zaczynamy, kochani moi. Wdech, wydech. Zaczynamy od rozgrzewki szyi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Robimy to bardzo powoli. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I wdech, i wydech. I głowa do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Sprawdzamy, bo brzuch powinien być napięty, tak? Barki opuszczone, pępek schowany do środka. Do góry głowa i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Jeszcze raz głowa w bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Lekkie rozluźnienie, ćwiczymy powoli. Wdech i wydech, głowa w dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Wracamy powoli do pozycji wyprostowanej i głowa do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. A teraz patrzymy lekko po skosie do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Głowa pochylona. Jedziemy na drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I jeszcze raz z pochyleniem głowy na tą stronę. Raz, dwa i trzy. I druga strona. Raz i dwa i trzy. I rozluźniamy. Wdech i wydech, i wdech. Spokojny wydech. Ręce w boczek, tak? Tak, żeby ramiona były równoległe do poziomu maty i na bok. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Ćwiczy górna połowa ciała. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Powtarzamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wyciągamy ręce do przodu. Staramy się je złożyć tak, żeby od łokcia do dłoni było Ręce były złączone i podciągamy je troszeczkę wyżej, co rozciągnie również troszeczkę mięśnie karku. Raz, dwa, trzy, boczek i do przodu mocno. I boczek, i przód, i boczek, troszeczkę wyżej, i przód, i boczek, i przód, i rozluźniamy. I wdech, i wydech, i ramiona rozgrzejemy jeszcze troszeczkę. Oj, coś mi ta mata dzisiaj jeździ w tej z powrotem, także będzie krzywo, trudno, przepraszam. <laughs> Wdech, wydech, a my sobie ręce do przodu, barki rozgrzewamy. 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech i do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz biodra, lekko ugięte kolana. Raz, dwa, trzy. Pamiętamy o pracy odcinka lędźwiowego, czyli przód i tył, i przód, i tył, i przód, i tył, i wdech, i wydech. I w drugą stronę kręcimy. Raz, i dwa, i raz, i dwa, i raz, i dwa. I rozluźniamy się. A teraz jedna ręka jedzie sobie w kierunku dołu podkolanowego, a druga do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pozycja wyprostowana. Wdech i wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wracamy do pozycji. Wdech i wydech. Teraz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Rozluźniamy. Wdech, wydech. I ostatni raz ta strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech. I ostatni raz na tą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I rozluźniamy. Musimy jeszcze mięśnie długie pleców sobie rozgrzać i rozciągnąć. To im się bardzo przyda. Kręgosłup musi być wzmacniany. Powoli kładziemy sobie dłonie na udach i zjeżdżamy tak samo jak Do pozycji bocznych, ale tam w tej chwili jesteśmy na przodzie naszych nóg. Hop, plecy proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech, jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, wydech i jeszcze niżej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Hop, kładziemy dłonie na kolana, podciągamy się do góry. Powtórzymy jeszcze dwa razy to ćwiczenie. Hop, jesteśmy wyprostowani. Ręce naprzód, ud i jedziemy do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Staramy się mieć plecy proste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwytamy za stopy, albo za kostki, albo za uda. Zależy, gdzie żeśmy dotarli z naszymi dłońmi. I rozciągamy sobie tylną taśmę. Raz do przodu, raz do tyłu. Raz jedno kolano w tył, drugie przód. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. Jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech i wydech. I jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tuptamy sobie do przodu i jesteśmy w pozycji deski. Powoli układamy się w pozycji deski. Głowa do góry, tak, barki opuszczone. Jest to dość trudne ćwiczenie, ale my ćwiczymy już dłuższy czas, więc mam nadzieję, że wszyscy dadzą radę. Odkładamy sobie jedną stopę w bok i wracamy, tak? Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Chyba daliśmy radę. Dobra, kładź. Teraz przechodzimy do klęku podpartego i zmieniamy sobie z troszeczkę prostszym ćwiczeniem, tak? Noga w górę, hop i łamiemy ją, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga, kolano wraca na matę. Wdech i wydech, hop. Noga do góry i łamiemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Noga wraca na matę, rozluźnienie. Wdech i wydech. Jeszcze raz, hop i 5 razy. Raz, dwa, 3, 4, 5. Noga opada na matę. Wdech i wydech. Teraz druga. Raz, 2, 3, 4, 5. Wdech i wydech. Rozluźniamy się. Wdech i wydech. I druga strona. Raz i dwa. Przechodzimy jeszcze raz do pozycji deski. Spróbujemy, mam nadzieję, że nam to jeszcze raz wyjdzie. Jesteśmy w desce i odkładamy sobie raz jedną nogę, raz drugą. 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. Przechodzimy znowu do klęku podpartego. Tak. Podnosimy nogę w boczek, tak? 5 razy. Jedną. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Noga wraca na matę. Wdech i wydech. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech. Wracamy do pozycji deski. Jeszcze raz. Ostatni już, na pewno ostatni. I 5 razy. Raz, dwa, trzy, cztery i 5. I opadamy na kolana. Sprawdzamy, rozstawiamy je leciutko. Sprawdzamy, czy palce stóp mają, duże palce stóp mają kontakt ze sobą. I rozciągamy się do przodu. I wdech, i wydech. I siedzimy sobie teraz wygodnie na piętach. Mościmy się między naszymi kolanami i ręce mocno wyciągamy do przodu, rozciągamy kręgosłup. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Wdech, wydech. Przenosimy sobie teraz ręce za siebie, wnętrzem dłoni do góry i mocno. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. Bardzo dobrze. A teraz połóżmy się na chwilę i parę ćwiczeń, do których możemy zaprosić również nasze koleżeństwo, które musi leżeć w łóżkach.
Jesteśmy w pozycji leżącej, lekko się rozluźniamy. Rozluźniamy sobie mięśnie nóg, przede wszystkim palce stóp, ręce, barki. Wdech nosem, wydech ustami. A teraz umieszczamy sobie dłonie wzdłuż ciała, wnętrzem dłoni w dół tym razem, tak? Lekko unosimy głowę i trzepiemy sobie boczki po boczkach naszych nóg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Chwilę zostajemy. Wdech, wydech, kładziemy się, rozluźniamy. A teraz jak ktoś da radę, to 10 razy, a jak nie, no to 5. Dobrze? Głowa do góry i zaczynamy. Raz, dwa, powoli. Chodzi o to, żeby 3. Brzuch był napięty. 4, 5 i 6 i 7 i 8 i 9 i 10. Kładziemy się, rozluźniamy. Wdech i wydech, i wdech i wydech. Jeszcze raz ostatni hop, głowa do góry i zaczynamy. Raz, dwa, trzy, cztery, 10 razy, 5, 6 albo 5, 7, 8, 9, 10. Kładziemy się, rozluźniamy nogi. Jedna noga zostaje na macie, a drugą przysuwamy sobie do siebie, mocno przytulamy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz w tempie raz, dwa, trzy. I druga noga. Raz, dwa, trzy. I ta noga. Raz, dwa, trzy. I ta noga. Raz, dwa, trzy. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I teraz stopy zostają na macie, tak, ale odsunięte od ciała i w boczek. Raz. Nie kręcimy kółeczek, tylko noga zawisa nad podłogą. Raz, dwa, trzy. Odkładamy nogę z powrotem na miejsce. Teraz druga noga. Raz, dwa, trzy. Wracamy. Wdech, wydech. Wracamy do pierwszej nogi. Raz, dwa, trzy. Z powrotem. Wdech, wydech. I druga strona. Raz, dwa, trzy. Wracamy. Wdech i wydech. I ostatni raz. Raz, dwa, trzy. Noga na miejsce. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I noga na miejsce. I rozluźniamy się. Przysuwamy stopy bliżej ciała.
Przekręcamy się na boczek kolana, tak. Przyciśnijmy sobie jeszcze dla pewności dłonią kolana. Raz, dwa, trzy. Druga ręka na bok i patrzymy za tą ręką. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pozycji wyjściowej. Wdech, wydech na drugą stronę. A my patrzymy sobie w kierunku teraz tym. Raz, dwa, trzy. Wracamy do pozycji wyjściowej. I na tą stronę. Raz, dwa i trzy. I pozycja wyjściowa. I na tą stronę. Raz, dwa, trzy. I wyjściowa, rozluźniamy się. I ostatnia seria. Hop, na tą stronę. Raz, dwa, trzy. Hop. I druga strona. Raz, dwa, trzy. I wyciągamy mocno ręce do tyłu i nogi. Rozluźniamy całe ciało. Rozluźniamy mięśnie palców nóg i łydki, uda. Mięśnie brzucha, klatka piersiowa, dłonie, palce, barki, mięśnie twarzy. Wdech nosem, wydech ustami. Rozluźnieni jesteśmy cali po ćwiczeniach. Wdech nosem, wydech ustami. Głęboki wdech nosem, wydech ustami. Wyciągamy sobie ręce do góry, w jedną i w drugą stronę. Rozplatamy sobie koszyczek. Raz, dwa, trzy. Opuszczamy dłonie wzdłuż ciała. Jedna noga podniesiona, oparta o matę. Hop, na boczek. Siadamy w siadzie skrzyżnym. Oddychamy. Nabieramy sobie powietrze nosem. Głośno wydychamy ustami. Rozluźniamy się jeszcze mocniej. Wdech nosem, wydech ustami. Rozkładamy sobie ręce w boczek. Przeciągamy, nabieramy powietrze. Hop, ręce mocno do góry. Rozciągamy jeszcze raz kręgosłup. I z wydechem opuszczamy dłonie w dół. Umieszczamy je sobie na splocie słonecznym. I do widzenia, do jutra, do następnych ćwiczeń.